Cześć, witajcie, nazywam się Sebastian Bik i postanowiłem, że spróbuję swoich sił w zestawieniu swojego studio, w zasadzie oświetlenia w moim studio. Przez to, że trafiły mi się do testów porządne lampy i kilka fajnych softboxów, łącznie z gridami, postanowiłem, że metodą prób i błędów spróbuję zbudować swój setup świetlny, który efekt no widzicie teraz. Zapraszam Was do materiału. Więc efekt, który widzicie, to wielogodzinna <laughs> moja praca. Oczywiście pewnie sporo jest do zrobienia, natomiast przeraża mnie fakt, że żeby osiągnąć dość prosty efekt, bo nie mówimy tu o żadnych skomplikowanych cudach świetlnych, to mam tak, tutaj jeden statyw, tutaj drugi statyw, tutaj trzeci statyw, tutaj czwarty statyw. Na monitorze oparta jest lampka, o której zaraz Wam opowiem i w zasadzie w ten sposób te lampy ustawione być nie mogły na co dzień, bo nie mogłem pracować. Więc najpewniej, jeżeli znajdę swój złoty środek i ustawienie lamp, jakie bym widział, po prostu poprzypinam sobie je do sufitu pantografami. Natomiast do tego pewnie jeszcze kawał drogi, dlatego że muszę znaleźć to ustawienie, bo te ustawienia tych lamp, które będą mnie tutaj w pełni satysfakcjonować. Jeżeli chodzi o sprzęt, to to, co świeci na mnie tutaj, to jest Newell Surja 400, bardzo mocna, porządna lampa. Z tyłu ten kolor niebieski, który mi tutaj się pokazuje na ramieniu, to jest Mitra 180, też marki Newell. I z tej strony mamy panel LEDowy też marki Newell. To nie przypadek, dostałem całość sprzętów od nich do testów. Natomiast z tyłu świeci lampka No Name z Ikei, która ma symulować słońce. No i jak widać, sprawdza się całkiem nieźle. Do tego oczywiście softboxy i gridy, które testuję przez najbliższe dni dzięki marce Newell. Bardzo dziękuję za umożliwienie tych testów. Mam całe 2 lub 3 dni, żeby je sprawdzić i muszę je odesłać. Dlatego gorączkowe i paniczne nagrywanie materiałów i cały czas się łapię na tym, wybaczcie mi, że patrzę na siebie w ekranie, czy światło dobrze pada, zamiast patrzeć bezpośrednio w obiektyw. Cały czas patrzę na siebie w ekranie, ciężko jest to kontrolować, ale zapraszam Was na materiał. No dobrze, podejście drugie, słuchajcie, bo mój mikrofon marki Rode zaniemógł i muszę nagrać wszystko od nowa. Słuchajcie, po jakiejś godzinie prób kombinowania z ustawieniami światła, myślę, że znalazłem taki setup, który całkiem mnie satysfakcjonuje, natomiast na pewno nie jest docelowy. <laughs> Chciałem Was pokrótce przeprowadzić przez to, co po tej godzinie metodą prób i błędów udało się wypracować i co widzicie za finalny efekt. No dobrze, na początku kombinowałem z lampą, która dawała dużo niebieskiego światła do tyłu, uzupełniała całą scenę na niebiesko. Ten efekt był dość średni, tak bym powiedział, w sensie zbyt duża ilość kolorów raczej mi się nie podoba i niezależnie od tego, jaki to był kolor, było tego po prostu zbyt dużo.
Więc przesunąłem lampę, która była na początku za kamerą i świeciła na tylną część sceny. Przesunąłem sobie ją na prawą stronę i jest dokładnie 45 stopni za mną, o dokładnie gdzieś tutaj w tym miejscu, dając niebieskie światło na moje ramię i część twarzy. Na początku świeciła ono zupełnie z boku, natomiast odbijało się to niebieskie światło, wracało tutaj, nie wyglądało to zbyt dobrze, więc ten układ wygląda ok. Czy ten niebieski tutaj jest niezbędny? Podejrzewam, że nie. Bardziej przydałaby się chyba z tyłu jakaś bardziej konturówka, która by mi odrysowała od tła, więc tego mi tutaj pewnie brakuje. Ale być może uda się wykorzystać właśnie tą lampę, żeby tą konturówkę z tyłu zrobić. Natomiast głównym światłem w całym ustawieniu jest dokładnie ta lampa tutaj. Cały czas mam z nią problem, czy ona nie jest zbyt mocna. Próbowałem ją troszeczkę zmniejszyć, zresztą zaraz sobie popróbujemy. Natomiast tu jest bardzo wąski, podłużny softbox z gridem, który ma bardzo mocno kierunkowe światło i o tyle jest fajny, że oktagonalny mi się tutaj nie sprawdził, dlatego że ono miało bardzo dużą powierzchnię i świeciło, oświetlając bardzo dużą część kadru. A ja tutaj z tej strony mam białą ścianę, więc automatycznie to światło się mi tutaj odbijało i dawało nie do końca pożądany efekt. Natomiast podłużny grid sprawdza się świetnie w moim małym pomieszczeniu, tym bardziej, że tutaj jest biała ściana. Ustawiłem go sobie zupełnie z góry po całej długości, więc doświetla tylko mnie, a reszta idzie w podłogę, powodując, że no, nie świecę tym jasnym światłem wszędzie. Natomiast wydaje mi się, że z tą mocą muszę jeszcze pokombinować. No, parę prób i testów jeszcze mnie czeka. No dobrze, ale idziemy sobie dalej. Tutaj widzicie delikatne światełko, które oświetla mi tą część twarzy. To za sprawą lampy, która schowana jest dokładnie tutaj, również 45 stopni za moimi plecami. To jest panel LEDowy Newell, który ustawiony jest na dość ciepłą temperaturę, żeby stworzyć pewien kontrast oświetlenia z jednej i z drugiej strony. Problem jest taki, że nie mogę tego kąta już bardziej zmienić, być może by mu się należało, dlatego że mam tutaj ścianę i dosunięte biurko do końca, natomiast docelowo mam nadzieję, że pantograf, który będzie gdzieś tam sobie wisiał, jeżeli zdecyduje się na tą pozycję, załatwi temat. No i prawdziwa gwiazda całego zestawienia, która robi mi tą charakterystyczną pomarańczową aureolę z tyłu. To nie przypadek, wierzcie mi. Natomiast zabawne jest to, że jest to lampa za jakieś 15 zł z Actiona czy z innej Ikei. I de facto dosłownie zobaczcie, ona wisi na iMacu, zaczepiona o rant, bo nie miałem jak jej ułożyć. Niestety z tyłu za mało miejsca, być może będę musiał odsunąć nieco bardziej komputer i spróbować ją tam wsadzić, ale to na kolejne metody prób i błędów. Efekt myślę, że jest całkiem fajny, na pewno dużo fajniejszy niż doświetlona cała scena kolorem z tej niebieskiej lampy.
Więc na chwilę obecną ten setup całkiem mnie satysfakcjonuje. Dalej nie do końca jestem zadowolony z tego oświetlenia. Wydaje mi się, że ono jest zbyt mocne. Zaraz spróbuję jeszcze zmienić mu temperaturę i być może troszeczkę mocy. Wtedy wydobędziemy ten tył, wydaje mi się. Zobaczmy, jak będzie lepiej. Zmieniłem mu moc, natomiast szczerze mówiąc, czy jest jakoś wyraźnie lepiej? Chyba nie. Spróbujmy jeszcze bardziej tą moc obniżyć. Wydaje mi się, że pomarańczowe światło z tyłu przez to teraz delikatnie lepiej widać. Teraz jest już zupełnie delikatnie i na pewno nie jest tak ostro, natomiast zmniejszyły się kontrasty z tego, co widzę na małym ekraniku w Canonie i bardziej uwydatnia się teraz kolor niebieski, który chyba nie do końca jest mi już to aż tak bardzo potrzebny. Sam nie wiem. Natomiast słuchajcie, <laughs> będę próbował. To są pierwsze metody prób i błędów, więc na pewno podzielę się kolejnymi materiałami, jeżeli uda się przygotować coś nieco bardziej zaawansowanego albo dojdę do jakichś nowych wniosków. Bardzo proszę Was o wszelkie sugestie, jeżeli macie. Dla mnie żółtodzioba. Natomiast nie ukrywam, mam z tego ogromną przyjemność ze sprawdzania, testowania, stosowania teorii w praktyce. Co najśmieszniejsze, bardzo często okazuje się, że teoria swoją drogą, praktyka swoją. Niemniej dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Odsyłam Was do czytania stałki.pl. Nazywam się Sebastian Ubik i pozdrawiam Was serdecznie. Słuchajcie, znalazłem jeszcze jedną lampkę starego Newella, który może robić mi za światło kontrujące. Na małym ekranie nie widzę, czy daje jakąkolwiek różnicę, ale na dużym pewnie coś będzie widać. Dajcie znać.